Witam Was ponownie. Jako uzupełnienie do filmu pokażę Wam już produkt końcowy po kiszeniu soku z buraczka. Nie wiem, czy dobrze to widać. W każdym razie kolor soku jest bardzo krwisty. Aromat wręcz cudowny. Przynajmniej ja uwielbiam i podejrzewam, że Makłowicz też by był zadowolony. I przede wszystkim to, o co chodzi najbardziej, czyli kwestie zdrowotne. Delektuję się każdym łykiem, bo jest po prostu unikatowy smak. Ale spróbujcie sami, nie zastanawiajcie się, bo jak człowiek się zastanawia, to często może mu się nie chcieć albo coś. Idźcie do sklepu, kupcie buraczki, zakiście i dajcie znaka za 7 dni, co Wam ciekawego wyszło. Tym samym się z Wami żegnam, wracam do tego pysznego trunku i życzę Wam cudownego dnia. Pozdrawiam.